No hejka, witam wszystkich. Jak już zauważyliśmy, na serwer komercyjny weszła aktualizacja. Powiem Wam, że ja mam mieszane uczucie. Niestety, wszystko by było fajne, gdyby nie początkowa misja. Nie wiem jak u Was, czy Wam się udało ją zrobić. Ja niestety jeszcze jej nie zrobiłem, więc to jest trochę takie dziwne, że na przykładzie jakbyśmy kupili, kurde, samochód w salonie, a dealer nam nie zatankował go i musielibyśmy go pchać do domu, to tylko sąsiedzi by się śmieli, czyli teraz chyba się śmieją tylko twórcy innych gier. No niestety. Dają rozszerzenie, ale bez w sumie rozszerzenia, bo te kosmetyczne zmiany, które wprowadzili, czyli dodali kamyki. Od razu powiem Wam, że jeśli macie kamienie porobione, powinniście mieć z automatu misję, o tą, że możecie robić, ale niby podobno to się dopiero odblokowuje z wbiciem levelu, że od 65 levela będzie dopiero Wam ten schemat działać. Jeszcze nie wbiłem 65 levela, trochę się bardziej skupiłem na skillach, na itemach, niż na wbijaniu levela. Oczywiście teraz jestem na Q1, bo tutaj większość ludzi teraz lata, wbija ten level. Dobra, ale nie przedłużając, pokażę Wam, jak mniej więcej ustawiłem sobie postać. Itemy, jakie miałem z 55 levela zostały, bo one jakie były w środku platynówki pozmieniały się, ale tym się nie przejmujcie, tam jedynie jakąś broń zrobiłem. Ważne jest to, i to powinniście zapamiętać, że wraz z wbijaniem levela różnego rodzaju platynówki lecą, czyli będziecie mieli wyższy level, to i będą wyższe potem platynówki. Jak tutaj zauważycie, mam 37,20, 99% w broni obrażenia, a tam na przykład mam 99% i jest 32, czyli widzicie, już 5% poszło w górę i nawet widać, że inny kolor jest. Nie wiem, czy jeszcze będą inne kolory się trochę zmieniać, bardziej wyraziste. Może i nawet 40 będą już na 145 levelu albo jeszcze wyższe. A jak tu zauważycie, na przykład w rękawicy, w tej broni mam 40% prędkość ataku, a jak najadę na rękawicę, to tutaj na przykład mam 39 i jest platynówka, a tu jest na niebiesko. Dobra, tyle z wyjaśnieniem tylko itemów. Ogólnie ja teraz platynówki, które zbieram, to od razu przetapiam. Nawet tego nie trzymam. Dopiero od setnego levelu będę się bawił w trzymanie tych platynówek. Wtedy zobaczymy co i jak. Itemy zostawiłem też na... <clears throat> przepraszam, też tak na razie jak są. Na pewno pierścionek będzie do wymiany, bo żadnego bonusu nie daje, jak coś lepszego wypadnie. I ozdoba lepsza będzie pewnie jak jakoś dropnę. Z itemów. Latałem trochę z tym Stone Keep. Nawet mi fajniejsza klata trochę wypadła. Może ją przełożę. Zawsze może jak cały set się zbierze, to jakiś tam krytyk wpadnie, szkody większe, zbroja. Zobaczymy.
To tyle. Pokażę Wam jeszcze, jeśli dostaliście na początku torby runiczne i ozdoby, w której kolejności wkładać. Ja pierwsze, które włożyłem runki, to było 5 runek do wiedzy. Nie podnoszę ich, bo z tego co widzę, to już dzisiaj ludzie będą mieli setne levele, więc to tylko szkoda by było pyłu. 5 tych. Następnie wkładamy runki mądrości, wiedza. Wiedza, powiem Wam, że no to jest normalnie śmiech na sali, jak ona leci. Będziemy ją zbierać o długie, długie, długie miesiące. 5. I potem runka skuteczności. Runka skuteczności to jest taka żółta, taki żółty klejnot, co mieliśmy w butach, on zmieniony był na runę skuteczności, a to tylko ze względu na to, że tutaj w tym miejscu nad potkami, gdzie bierzemy do pary koncentracji many, pokazują się takie negatywne bonusy. Nie wiem, od czego to było zależało, na przykład wczoraj poszłem bić i nie mogłem w ogóle z wulkanu, znaczy z gniewu smoka, czyli tam z wulkanu skorzystać, bo na postaci miałem 60 złości, a koszt złości wynosił 66. No dlatego warto te runki sobie włożyć i zawsze to będzie jednak ta złość, więcej złości na postaci będziemy mieli i będziemy mieli częściej tego skilla. Dobra, czyli już jakbyśmy powiedzieli na start, to bym miał 15 runek i to jest na początek, jaki mamy. Potem ja według kolejności wkładałem, bo oczywiście te torby, one im wyższy poziom lecą, tym więcej slotów wypada. Nie wiem, który tam już 81 było chyba 6 slotów, 2 dokupiłem. Duży koszt nie jest 100 mrocznych, więc nie ma co być żyłą. Skoro Big Point dał mroczne, no to wiadomo po co je dał, żeby gniazda dokupywać, inne pierdoły, jak ktoś nie ma. Dobra, potem po runach szybkości ruchu, bo jednak trochę szybciej poruszać się trzeba. Gdzieś tutaj chyba jeszcze miałem, nie, wszystkie włożyłem. A, może tylko 3 miałem, dobra, nieważne. Potem runa prędkości, może któreś miałem wyciągnięte. Runki prędkości i wartość ciosu. To jest ważne, żeby mieć tego krytyka jak najwięcej. Przynajmniej się będzie ok biło. Bo teraz wartość krytyczna ciosu jest połączona ogólnie z obrażeniami krytycznymi, więc 2 w jednym. Potem wkładamy sobie zjednoczone runki zimowego przesilenia. Jeśli je mamy z eventu, jeśli nie, no to niestety nie da się, trzeba by było inne wkładać. O, włożymy.
Na maksa. One jednak trochę moim zdaniem są przesadzone, bo mają 3 runy w jednej, więc na pewno dużego boosta dają, szczególnie jeśli HP jeszcze możemy włożyć tam i odporność na lód i dodatkowo jeszcze jest tutaj wartość na ciosu. Dobra, takie temy mam. Moja postać się prezentuje tak jak jest. Szału nie ma, ale i też nie jest źle. W umiejętnościach grupówkę to na razie nie ruszam, tutaj w punkty w życie dawałem, tutaj pewnie trzeba będzie dać poszukiwacze wiedzy, zapalony zbieracz i te inne rzeczy. Ogólnie teraz gra jest nastawiona, powiem Wam, na party. Dobra, przejdziemy do wiedzy. Wiedzę tak rozłożyłem. Tutaj broń dwuręczna, obrona, zbroja, tam odporność standardowo. Tutaj niestety sobie tak dałem. Tego nie trzeba by było dać, bo jednak mało itemów leci. Craft można przeprowadzić w mieście, ale jednak wsiadanie na konia i ten szybsze teleportacja do miasta. Jakoś lubię z tego korzystać. Jakbym tego tutaj nie miał, pewnie bym dał punkty w złość, a potem dawał w drugą szansę. Na razie tak sobie dałem, mi to nie przeszkadza, fajnie się biega. Dobra, przechodzimy do drzewka. Tu mam drzewko ustawione pod farmę solo. To, co jest ważne, to jest ten skill. Szybkość ataku. On nam powoduje to szybkość ataku, że bijemy 25 plus 25, czyli powinno być 50% i za 2 punkty mamy te skracanie czasu. Jeśli mamy wartość ciosu, to szybciej nam się skracają skille. Jak ktoś zauważył, przeraźliwa rzeź już nie leczy. Skóra smoka ma leczenie, uzdrawia ci liczbę punktów życia równo 10% zadanych twoich obrażeń, ale z tą skórą smoka jest coś nie tak. Nie, wiem, że ona leczy, ale na przykład nie uwalnia cię od negatywnych efektów, czyli jak ktoś cię zamrozi czy coś, no to jest efekt negatywny i nie idzie się uwolnić. Więc nie wiem, co jest, może przez to, że punktu nie miałem, nie testowałem jeszcze dobrze. Gram na kolczastej tarczy. Kolczastą tarczę to sobie na razie tutaj nie ulepszałem, ale ważne co jest, żeby połączyć z tym skillem. Lecząca tarta. Odnawia 5% Twoich punktów życia za każde otrzymane uderzenie w trakcie działania kolczastej tarczy. Czyli jeśli to mamy połączone z tym, to będzie nas to leczyć, dlatego jest ważne tak skracanie tego czasu. Bo jeśli będziemy skracać czas, to będzie bili szybciej ten skill. I tutaj to, co jest chyba jedynym plusem, chyba jaki mogę dać teraz tej grze, to jest jednak obszarówka dla tanka. Ten gniew smoka razem z druzgocącym ciosem, bo one są połączone, tutaj pisze synergia, 10% obrażeń za każdy poziom druzgocącego ciosu. Będziemy mieli po prostu większego DPS-a. Czyli tak by reasumując, ten skill to jest podstawa.
I potem mi według ktoś chce o złości, czy tam już wściekły rozmach, jak tam się podoba i tak to wygląda u mnie. Te skille mam ustawione i główka. Główkę tylko żelazne czoło ustawione mam tylko ze względu na to, że lataliśmy w party i tu jest właśnie wielka prośba, niech każdy sobie ze swoich postaci zobaczy, co i jak ma ustawione, bo ważne jest właśnie to, żeby zmniejszać tą zbroję u wrogów. Tak jak łucznik chyba ma teraz na wybuchowej strzale, Krasnal chyba ma na minie, już tam nie wiem jak mag, pewnie dalej na osobliwości. Tank ma dwa, w sumie żelazne czoło i rozłupywacz ziemi. A jednak nie, jednak jeszcze zmniejsza wartość zbroi, tak, plus 3%, też powinien mieć właśnie tutaj, że zmniejsza plus 3% za każdą umiejętność, czyli ten powinien skill i ten, ale jednak główka więcej zadaje, więc ja na tym biegałem. To mam ustawienie na solo. Jakbym ustawiał od początku, to te punkty daję, a tutaj w złości parę, albo nawet w tego druzgocącego bym dał, a w złość tam jeden punkt, czy ile, bo mam 61 level, jeszcze tak nie szalałem. I jeszcze tutaj Wam powiem klejnoty. Klejnotów można włożyć w sumie 30, ja mam teraz na postaci 16, których klejnotów nie wkładałem, to ten, on nie działa, on działa tylko z ozdobą, która miała nazwę klejnot. No i oczywiście dynki, a dynki działają tylko z tarczą, na przykład u tanka z Gwenfary, więc to sobie zostawiłem. Wszystkie na razie klejnoty, runki powkładałem do kobolda, bo nie czas jeszcze na przetapianie, więc na razie się wstrzymuję. Dopiero jak dobiję do tego 65 czy tam już setnego levela, wtedy sobie na spokojnie wszystko ogarnę. Dobra, oczywiście psa Dingo ulepszamy, bo to, żeby trochę expa więcej. Pokażę Wam, jak się teraz właśnie ten level expi. Misja jest zbugowana, więc no taki strzał w kolano na początek, więc no niestety coś im to nie pykło. I ważne tak, kolczasta tarcza włączamy i wulkan. I bijemy sobie. Widzicie, jak się będzie skracać kolczasta tarcza, cały czas wulkan i jedziemy z tym. Chyba nawet na białej bije, bo już teraz nawet nie wiem, która to jest. Jakiś tutaj boss jeszcze się nam się trafił. Odporne. Można sobie poskakać. A i z tego, co widziałem, płaszcz magmy jest zbagowany, czyli ten ognik, co kiedyś był, nie przyciąga mobów, bo po prostu się nie pojawia. To, co mi się nie podoba, to jest właśnie tutaj. Kurde, tutaj trzeba w jakichś przyciemnianych okularkach stać i tylko tłuc i tłuc te mobki. No i tak to wygląda, nie? Póki misja nie jest naprawiona, czekamy na event zimowy. Będziemy robić event zimowy. No, można sobie poskakać. Trochę to jest w ogóle jakieś dla mnie teraz, albo przez to, że jest jeszcze niski level, O, będziemy trochę teraz, trochę się spóźniłem z kolczastą tarczą, ale zaraz szybko odnowimy skilla, bo szybko się leczy. O i tak. Najlepiej w party expić tutaj, szybko wchodzi. Jeszcze jak właśnie każdy jakiś tam ten swój skill wrzuci do ściągnięcia zbroi. Ja akurat właśnie teraz nie mam nawet główki ustawionej, punkty, więc trochę mi by się nawet ciężko biło. Dobra, padł bosik. Zobaczymy, ile kreski nam wejdzie, bo tu jest trochę takie zbugowane jest to, że dopiero przestajemy bić. O, nawet przestaniemy bić, dopiero kreska nam wchodzi. Zaraz poczekamy. Mamy tutaj parę mobków ubitych, bez żadnego buffa. O, poszło pół kreski. W grupie na pewno szybciej pójdzie. Dobra. To myślę, że tyle w tym odcinku. Jeśli komuś pomogłem, to się cieszę. Szczególnie to chciałem właśnie chłopakom z bractwa pokazać. No, jeszcze blokada. Nie, no trochę z tymi itemami też jest przegięcie. Pewnie to okrócą, dlatego jak najszybciej wbić level, jak najszybciej expić, jak najszybciej rozwijać postać. Jeśli by były jakieś pytania, no to zapraszam do zadawania pytań. I dzięki, trzymajcie się, na razie, hej.